W dzisiejszej debacie spieraliśmy się o to, jak powinien być wybierany prezydent II Rzeczpospolitej w 1921 roku. W czym zgodziliśmy się z drużyną propozycji, to jest to, że na terenie Polski są teraz widoczne ogromne podziały gospodarcze, polityczne i społeczne. Brakuje nam jedności i potrzebujemy prezydenta, aby wzmocnić państwo. I tutaj pojawia się problem. Strona propozycji mówi nam, że to właśnie prezydent wprowadzi pewnego rodzaju stabilizację i wzmocni państwo w takim sensie społecznym, da nam poczucie tożsamości i jedności wszystkich Polaków na terenie II Rzeczpospolitej. My natomiast mówimy, że wybór prezydenta powinien być jak najszybszy i uargumentowaliśmy to tym, że zmagamy się z wieloma problemami. Wybory powszechne to nie jest nasz priorytet teraz i powinniśmy skupić się na wypełnianiu tam innych udoskonaleń czy napraw systemów powiedzmy gospodarczych albo społecznych, aniżeli zajmować się wyborem powszechnym prezydenta. Kolejną rzeczą, o której mówiliśmy dziś, to to, że wybory powszechne pogłębiają podziały społeczne. Nie dość, że są to podziały na tle politycznym, to jeszcze na tle rozłożenia na terytorium Polski, gdyż mamy taką społeczność i wiejską, i miejską. I podkreśliliśmy, że głównie w miastach toczą się burzliwe kampanie i tam wyborcy mogą angażować się bardzo w demonstrowanie swoich poglądów, a konsekwencją tego mogą być różne niepokoje społeczne. Za przykład podaliśmy bojówki PPS-u. Oczywiście nie zakładamy, że wszędzie będą się odbywały tak radykalne akcje, natomiast w miastach, gdzie te kampanie są faktycznie widoczne, jest takie ryzyko. Ostatnią sprawą jest to, że Zgromadzenie Narodowe jest bardziej kompetentne do wyboru prezydenta. Dlaczego? Członkowie Zgromadzenia mają większy, łatwiejszy dostęp do kampanii informacji na temat kandydata niż na przykład mieszkańcy wsi, gdzie brak odpowiednio rozwiniętej administracji i dostępu do informacji może wpływać na to, jakie informacje mieszkańcy danych wsi dostają o kampaniach czy kandydatach. Oczywiście w miastach ta informacja jest bardziej dostępna, natomiast nadal nie jest ona tak duża jak ta dostępna do członków Zgromadzenia Narodowego. Czego nie zdążył powiedzieć mówca trzeci z mojej drużyny, to to, że wybory powszechne wiążą się z takim ryzykiem, że ogół wybierze mniejsze zło niż większe dobro. I to uważam, że zbija argument propozycji, który mówił o tym, że obywatele faktycznie wybiorą tego, kogo naprawdę chcą na urzędzie prezydenta. I tym kończąc, uważam, że strona opozycji wygrała dzisiejszą debatę, gdyż pokazaliśmy wszystkie nasze argumenty i uzasadniliśmy je odpowiednio. Dziękuję.
Mowy reply, czyli mowy podsumowujące w formacie WSDC, są oczywiście inne od innych mów. Przede wszystkim dlatego, że nie można wprowadzać zupełnie nowej argumentacji, nie można też wprowadzać zupełnie nowych powodów, dla których dany argument jest prawdą. I głównym zadaniem tych mów jest to, żeby porównać to, co już zostało wprowadzone. Można o tych samych rzeczach mówić podobnie, można ważyć argumenty, można dodawać drobne przykłady, ale najważniejszą rolą mowy reply jest to, żeby uzasadnić dla sędziego, jaki powinien być werdykt na podstawie 6 pozostałych mów. I mając to w głowie, przejdźmy przez to, co usłyszeliśmy od czwartej mówczyni opozycji. Po pierwsze, otrzymaliśmy bardzo dobre zarysowanie tego, na czym się zgadzamy w tej rundzie. To również jest bardzo dobry nawyk, nie jedyny do rozpoczynania mów, ale na pewno w mowach reply bardzo klaryfikuje sędziemu, co jest najważniejsze w debacie. Usłyszeliśmy, że zgodziliśmy, że są podziały, zgodziliśmy się, że potrzebujemy prezydenta, żeby wzmocnić państwo, ale nie zdecydowaliśmy, nie zgodziliśmy się na to, jaka ta stabilizacja ma być. Czy raczej stabilizacja społeczna, jak mówi propozycja, czy raczej, tak jak mówi opozycja, żeby jak najszybciej dokonywać różnego rodzaju przemian, a nie skupiać się na samym akcie demokratycznym, tylko na jego efektach. To jest bardzo dobrze zidentyfikowane po stronie opozycji. Wydaje się natomiast, że w dobrej mowie reply powinniśmy jeszcze usłyszeć, dlaczego w takim razie, jakie powody podała opozycja do tego, że ta szybkość osiągnięta przez wybory przez Zgromadzenie Narodowe jest ważniejsza niż ta reprezentacyjna czy symboliczna narracja, o której mówi propozycja. I myślę, że pomimo tego, że bardzo jasno jest zarysowany spór, nie do końca jest uzasadnione, jak ten spór należy rozstrzygnąć z perspektywy sędziego.
Następnie, jeżeli przejdziemy do punktu o podziałach społecznych, bardzo dobrze mówczyni zreferowała, że chodzi o te różnice w społeczności wiejskiej i miejskiej. Zwróćmy natomiast uwagę, że pomimo że sędzia może mieć takie wrażenie, że to jest pewien stereotyp, że przecież bardzo dużo obszarów wiejskich, osób z obszarów wiejskich głosowało w poprzednich wyborach, czy jest również aktywnych, istnieje przecież PSL, tak? Natomiast nasza wiedza nie powinna tutaj mieć aż tak fundamentalnego znaczenia, dlatego że po pierwsze nie zostało to zaatakowane w żadnym momencie przez propozycję i po drugie no, jest to wciąż nie do końca uzasadnione. Dlaczego ta brak jakiegoś dostępu do informacji miałoby rzeczywiście wpływać na tą wartość symboliczną prezydenta, bo przecież argumentacja propozycji dotyczyła nie tylko samego aktu wyboru, tylko tego, co również prezydent później robi, jeżeli był wybrany powszechnie. Więc o ile możemy zwrócić uwagę uczniom na to, że to jest może nie do końca poprawne historycznie, no to na koniec debaty to nie będzie o niej rozstrzygać. Dodatkowo jeszcze, jeżeli chodzi o podziały społeczne, mówczyni zarysowała, podkreśliła ten element niepokoi społecznych i bojówek, wskazała, że jest to pewne ryzyko, szczególnie w miastach. Nie wiemy natomiast, jak duże to ryzyko jest, czy ono przeważa nad tymi korzyściami, o których mówi propozycja z tej wartości spajającej prezydenta. Więc znowu mamy bardzo dobrze zidentyfikowane, czy takie podsumowane, co zostało powiedziane po obu stronach, ale niejasne jest, jak jako sędzia mam to rozstrzygnąć. I w mowach reply bardzo dobrze jest, jeżeli mówcy podpowiadają sędziemu, jakie są kryteria rozstrzygnięcia, co jest bardziej prawdopodobne, być może co ma większy wpływ w debacie, jakie przesłanki są za tym, że jednak jeden spór jest ważniejszy od drugiego. Jeżeli chodzi o kompetencje wyborcze, to tutaj wydaje mi się, że jest to zrobione o wiele lepiej. Mówczyni wskazuje, że ogół obywateli wybierze większe zło w ramach wyborów powszechnych niż większe dobro, dlatego że kampania prezydencka zachęca często do takiej kampanii negatywnej i to może zbijać argument propozycji o tym, że tak naprawdę to będzie w jakiś sposób jednoczyło nas, tak naprawdę może dać nam powód do rozdzielenia, dalszego podziału. Pytanie się pojawia, czy rzeczywiście w poprzednich mowach tego rodzaju argument był wprowadzony i na ile ta dodatkowa konkluzja w mowie ostatniej rzeczywiście jest uzasadniona, tak? No bo jeżeli nie było wcześniej mówione o kampanii negatywnej i negatywnym głosowaniu na prezydenta, to wtedy raczej nie powinniśmy uznać tej treści, bo nie można wprowadzać zupełnie nowych wniosków na koniec debaty. Można ewentualnie ważyć te poszczególne rzeczy. Więc z ostrożnością na razie przyjmujemy, że to zostało powiedziane w ramach też tego, co było wcześniej. A zatem w tym momencie można powiedzieć, że potencjalnie stan debaty jest bardzo podobny, natomiast ten wkład w to, czy to będą większe podziały, czy nie, po stronie opozycji jest większy i czas za chwilę na to, żeby ostatecznie to rozstrzygnąć. Jeżeli chodzi o mowy, o ocenę indywidualną, tutaj zawsze w mowach reply, dlatego że trwają one 3 minuty, a nie 5 minut, czy też w pełnym formacie 4, a nie 8. Dzielimy punkty indywidualne na pół. Tak? Czyli w zakresie strategii wydaje mi się, że adekwatną oceną jest 7,5, dlatego że jest ona powyżej przeciętnej, dlatego że mamy główne punkty sporu, mamy wprowadzone treści, które rzeczywiście atakują główny argument opozycji, no i też ten zarządzanie czasem, podział tych treści jest adekwatny do ich ważności w debacie. Jeżeli chodzi o rubrykę treści, to myślę, że jest to delikatnie poniżej przeciętnej, 13,5, dlatego że głównym elementem oceny treści w mowie reply jest ważenie argumentów, a nie samo ich przywoływanie. Dlatego właśnie tutaj można powiedzieć, że nie jest to w pełni udowodnione po stronie reply. W zakresie stylu wydaje mi się, że była to bardzo poprawna mowa, jeżeli chodzi o tempo, modulację głosu, czy też nawet samo formułowanie czy strukturę tej wypowiedzi. Natomiast to, co obniża tą ocenę średnią do 13,5, jest to, że mówczyni trochę za bardzo polegała na notatkach, za często spoglądała tam, a mniej w kierunku sędziego czy ewentualnej publiczności. Dlatego właśnie sumaryczna ocena to jest 34,5. No i cóż, czas w takim razie na ostatnią mowę tej debaty.